Ne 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 ne.
Witajcie kochani bardzo serdecznie w nieco spóźnionej, za co już teraz na samym początku serdecznie was przepraszam, kolejnej recenzji książkowej na ziemniaczanym polu komisarza Seva i kolejnym naszym spotkaniu z trzecią już fazą The High Republic, a dokładnie rzecz ujmując książka Escape from Valo, czyli prawie najnowsza, bo już za chwileczkę po tym jak wypuszczam, już w momencie kiedy wypuszczam tą recenzję na rynku angielskim jest dostępna kolejna pozycja z The High Republic, prawie najnowsza pozycja od Daniela Jose Oldera oraz tym razem wyjątkowo od Alicia Wong, ponieważ ta dwójka autorów połączyła swoje siły, żeby kontynuować przygody e, naszych bohaterów, naszych rycerzy Jedi, chociaż padawanów i młodzików Jedi, o czym za chwilę, na planecie Valo. I standardowo na początku przypominam, że dzisiejsza recenzja w większości jest bezspoilerowa. Jeżeli przeczytaliście po angielsku albo ewentualnie za jakiś czas, mam nadzieję niedługi, będziecie czytać po polsku, to możecie oczywiście przejść sobie do części spoilerowej, do części bezspoilerowej. Jeżeli nie chcecie sobie psuć natomiast zabawy, no to e, ominicie w odpowiedni fragment, jeżeli oglądacie czy też słuchacie na YouTubie, a jeżeli nie przeszkadza wam to, no to oczywiście zapraszam was do wysłuchania całości. Tak więc nie przedłużając, moi drodzy, spotkajmy się po raz kolejny na planecie Valo. I tak jak przed chwilą wspominałem, rozpoczynamy nasze omówienie od bezspoilerowego spojrzenia, rzutu okiem na nasz tejszy tytuł, który oczywiście jest em, kontynuacją wybranych wątków zarówno z pierwszej fazy The High Republic, jak sama nazwa planety Valo e, na to wskazuje, bo pamiętajmy, że em, tam działa się e, akcja em, Gathering Storm, czyli nadchodzącej burzy, czyli jednej z kluczowych książek pierwszej fazy The High Republic, i skupia się ona w dużej części na postaci Rama Jomarama, który, e, który powiedzmy po e, przygodach z książki Midnight Horizon postanowił wrócić, po ataku Nihilów postanowił wrócić na swoją rodzinną planetę i tam rozpocząć, nazwijmy to, partyzanckie działania przeciwko e, Nihilom, jako przyjmując powiedzmy e, tytuł Scarlet Skull, czyli Szkarłatna Czaszka, co jest nawiązaniem, jednym z wielu, o czym będziemy mówić za chwilę, do również drugiej fazy The High Republic. I w czasie swoich działań natrafia on na trójkę młodzików Jedi, niejakiego Gaviego, Kildo oraz Teptep, którzy trafiają, natrafiają na jej informacje o nim i postanawiają prosić go o pomoc i pozwolenie, żeby mogli razem działać przeciwko Nihilom. Jednocześnie Rozpoczyna się wątek związany z Baktą, ponieważ na planetę przybywa niejaki Xylem Kame, młody pirat, który chce udowodnić wszystkim dookoła, że jest naprawdę wielkim, niesamowitym piratem, który podąża szlakiem Bakty, ponieważ Bakta, jako że ze względu na powiedzmy barierę oddzielającą Nihilów od reszty galaktyki, jak i również działania samych Nihilów, jest niezwykle cenna i potrzebna do ratowania życia, co oznacza, że jest bardzo wartościowa, więc różnego rodzaju piraci chcą również wykorzystać tą okazję, żeby się na tym wzbogacić, a również z zapasami medycznymi, które znajdują się na pokładzie statku medycznego, który został zniszczony właśnie podczas pierwszej fazy w czasie nadchodzącej burzy. Ehm, zapasami medycznymi interesują się również niektórzy Nihilowie o niezwykle złowieszczych zamiarach. I te wszystkie wątki łączą nam się właśnie w historii opowiadającej o grupie młodzików oraz o padałanie i e, młodym e, piracie, którzy starają się e, uratować jak największą ilość zapasów medycznych przed Nihilami. No i moi drodzy, teraz czas na omówienie bezspoilerowe i ogólne, jeżeli chodzi o ten tytuł. I zacznijmy od najważniejszej kwestii, od, od tego, co jest absolutnie kluczowe przy ocenianiu tego tytułu, to zgodnie z opisem na Wikipedii mamy do czynienia z middle grade novel. Dla tych z Was, którzy ewentualnie nie są zaznajomieni z poziomami książek gwiezdnowojennych, to jest ten sam rodzaj tytułu jak Wyprawa do Zaginionego Miasta, Fatalna Misja, Na ratunek Valo, czy Próba Odwagi, jeżeli chodzi o te pozycje, które na dzień dzisiejszy wyszły po polsku. Czyli generalnie rzecz ujmując, mamy do czynienia z historią dla najmłodszych. I to od początku do końca widać, więc e, zaznaczam to bardzo, bardzo mocno, ponieważ to jest widoczne od pierwszej do ostatniej strony tejże e, książki, jak i również jestem święcie przekonany, że dla wielu, wielu e, z Was e, Daniel Jose Older jako autor książki no nie jest dobrym prognostykiem. On jest znany ze swojego, jedni powiedzą specyficznego, drudzy powiedzą chaotycznego pisania i ja należę do tych osób, która uważa, że czasami mu to nie wychodzi, czasami mu to wychodzi, zależy od sytuacji, zależy od momentu, czy też pozycji. Na przykład The High Republic Adventures z mm, pierwszej fazy było naprawdę dobre, ale nie, książkami już wypadało zdecydowanie, może nie zdecydowanie, ale jednak gorzej lub bardziej różnorako. Natomiast jednak, jeżeli mam to ocenić, to tutaj Daniel Jose Older chyba został nieco em, spacyfikowany czy ograniczony przez Alicia Wong, która pomagała mu pisać tą książkę, przez co nie mamy aż tak bardzo chaotycznego, energetycznego sposobu, stylu pisania, jaki do tej zazwyczaj pory mieliśmy. Znaczy nadal, jasne, od razu niemal od początku do końca widać, że to jest dzieło Daniela Jose Oldera, ale nie jest ono aż tak, powiedziałbym, męczące. Natomiast, co jest niezwykle ważne, e, to jest ciekawy przypadek, bo bardzo często W świecie Gwiezdnych Wojen mniej lub bardziej optymistycznie, ale mówimy, że mamy Filoniversum, czyli, czyli jakby um, serię głównie animacji i, i, i seriali e, tworzone przez Dave'a Filoniego, które tu łączą się razem, wykorzystują swoje wątki. I to nie jest absolutnie wyjątek, bo tak jak mamy na przykład Charlesa Soula i jego wątki komiksowe, które bardzo często się em, przeplatają ze sobą, czy się pojawiają, tak również Daniel Jose Older bardzo mocno miksuje się ze swoimi innymi pozycjami, czyli z książką Horyzont Północy, ale też mamy bardzo dużo em, nawiązań do drugiej fazy The High Republic, do em, całego komiksu The High Republic Adventures, ponieważ Zyle Kem jest wnukiem em, niejakiej, powiedzmy, jak ona się, przepraszam, nazywała, e, Tanan, e, przepraszam, Sai, Sai Kem, e, która pojawiała się właśnie w tej serii komiksowej, która miała e, przygody z e, naszą główną bohaterką tejże serii komiksowej, e, Sam, Sav Malagą, e, i ona, powiedzmy, jest jego babcią, no i on w pewien sposób do niej cały czas mocno nawiązuje. I właśnie to jest ten aspekt tego, że Daniel Jose Older od samego praktycznie początku do dnia dzisiejszego w tym The High Republic, jasne, działa w ramach większej grupy, ale tworzy również to swoje takie własne uniwersum, ale w przypadku tej książki to nie jest aż tak bardzo przeszkadzające. Znaczy się, jasne, ja może byłem zaskoczony, że rzeczywiście aż tak bardzo mocno to jest połączone, ale jeżeli nie czytaliście na przykład The High Republic Adventures z drugiej fazy, to nie przejmujcie się, bo jest to na tyle dobrze wyjaśnione w książce i nie jest to jakoś tam, powiedzmy, bardzo, bardzo niezbędne. Jasne, fajnie jest połączyć kropki, fajnie jest połączyć poszczególne elementy, ale nie musicie się bać, że coś was pominie. Natomiast jednak chciałbym przejść do problemu, jaki miałem z tą książką, bo generalnie rzecz ujmując, bardzo długo zajęło mi jej czytanie i oczywiście na sam początek bardzo, może nie tyle argument, co wyjaśnienie, które nie jest obiektywne, tylko jest em, subiektywne. Miałem ten problem z tytułem między innymi dlatego, że nie miałem za bardzo ja po prostu prywatnie ochoty ostatnio w tym momencie, kiedy czytałem tą książkę, czytać książki młodzieżowej ze świata Gwiezdnych Wojen. Po prostu nie miałem ochoty, no ale trzeba było, żeby zrecenzować, żeby poznać historię, więc tutaj moja ocena może być trochę skażona, nazwijmy to w ten sposób, e, przez to moje podejście. Jednak problem jest generalnie taki, że ta książka Jej, jest ona kontynuacją tego, co do tej pory dostawaliśmy, jeżeli chodzi o te middle grade novels, czyli te, czyli te książki dla najmłodszych, które nie są aż tak bardzo istotne, czy, czy powiedzmy aspekt gwiezdnowojenny nie jest w nich kluczowy, tylko raczej morał, lekcja, czy też jakieś um, wzmocnienie, czy, czy przekonanie najmłodszych czytelników do różnego rodzaju postaw czy podejścia w życiu. I również w tej książce mamy, um, mamy to poruszane bardzo mocno, mamy to bardzo często pojawiane się, wątek powtarzający się przez cały em, całą książkę, to jest jak ogarnąć się, czy powiedzmy jak wrócić do normalnego w miarę życia, czy do funkcjonowania po wielkiej tragedii. Mamy wątek em, traumy, czy też stresu pourazowego. Mamy wątek, co to znaczy być przywiązanym do innych jako Jedi, więc te rzeczy jak najbardziej się pojawiają, jak i również pojawiają się rzeczy takie jak em, postacie niebinarne, ponieważ nasz Zale jest właśnie postacią niebinarną, czy też pojawia nam się, chyba mogę to tak określić, em, zmiana em, nie tyle płci, co identyfikacji, ponieważ jedna z naszych bohaterek, Tep Tep, jest powiedziane, że ona w pewnym momencie zmieniła e, imię, zmieniła swoją sypialnię e, tam w zakonie Jedi i przez to była szczęśliwsza em, i jakby lepiej funkcjonowała. Więc te wątki, te motywy jak najbardziej się pojawiają i jestem święcie przekonany, że niektórzy będą mieli z tym problem, no jakby nic absolutnie nowego, e, ale do niektórych rzeczy, takich jak na przykład niebinarne postaci już The High Republic mogliśmy się przyzwyczaić. I to wszystko samo w sobie nie jest, powiedziałbym, złe. Jakby okej, to jest z... nie wada, nie zaleta, to jest cecha The High Republic, że ona łączy em, pozycje książkowe nie tylko dla wszystkich czytelników z każdego poziomu wiekowego. I wiadomo, że niektóre książki mniej lub bardziej nam dorosłym, e, czy też starszym fanom będą podchodziły i jakby do tej pory nie było to dla mnie problemem. Tylko kwestia jest tego typu, że biorąc pod uwagę, jaki jest ogólny charakter trzeciej fazy The High Republic, gdzie rzeczywiście Jedi są, może nie na dnie, ale są poobijani, są niepewni. Przecież em, poprzednia, pierwsza książka otwierająca całą e, trzecią fazę skupiała się na aspekcie załamania się, e, jak walczyć, kiedy wszystko dookoła wydaje się rozpadać, e, pewnego rodzaju załamania wartości, pryncypiów, e, założeń rycerzy Jedi. E, z drugiej strony natomiast byli Nihilowie, którzy są bezwzględni, którzy terroryzują mieszkańców swojego, nazwijmy to, kraju, em, którzy chcą widzieć tylko i wyłącznie chaos, a przynajmniej Marchion Ro. I w to wszystko wchodzi nam Escape from Valo, które spycha nam w pewnym momencie Nihilów na drugi plan. Jakby problem związany z Nihilami nie jest tak naprawdę, powiedziałbym bardzo często w tej książce kluczowy, ponieważ główni przeciwnicy naszych bohaterów, czyli Varg Tarpalin i jego pomocnicy, em, którzy mieszkają na Valo, e, którzy okupują Valo i starają się, powiedzmy, tych naszych Jedi w jakiś tam sposób dorwać, e, są komediowo źli. Znaczy się, to są tacy, e, powiedzmy, nie wiem, przestępcy z Kevina sam w domu, którzy no naprawdę są niekompetentni i którzy czasami tylko wręcz i wyłącznie fartem udaje im się coś ogarnąć. Oczywiście nieco to się zmienia w drugiej połowie książki, gdzie pojawia się Niv Drendow Apruk, aczkolwiek o nim e, muszę więcej powiedzieć tylko i wyłącznie w części spoilerowej, więc, więc na razie go pominę. Ale przez dużą część książki Ja wyczułem się wybity w pewien sposób z rytmu, no bo mamy do czynienia z okupowaną planetą w Occlusion Zone, a tak naprawdę skupiamy się na tych młodych bohaterach i to też nie jest złe, to, to, to nie jest tak, że <clears throat> ci bohaterowie, no mówimy tutaj o młodzikach, którzy stracili swoich mistrzów, którzy przeżyli mini rozkaz sześćdziesiąt sześć, jeśli tak to mogę określić. Mamy też oczywiście Rama, który no nie czuje się na siłach, jest, on uważa, że jest tylko i wyłącznie raptem e, padawanem, więc jakby come on, bez przesady i, i co ja mogę zrobić? I, ale całość jakby nie kompiluje się w, powiedziałbym, sensowną formę. Um, za bardzo mam wrażenie, że ci Nihilowie są dopisywani po to, żeby być, ma, bo ma, najważniejsze jest to, co nasi bohaterowie czują do siebie, bo oczywiście pojawiają się wątki, nazwijmy to romantyczne slash przywiązania do kogoś bliskiego, e, a z drugiej strony e, no nie czuć aż tak bardzo tego zagrożenia nihilowego. Więc to jest ta część, gdzie chciałem trochę nieco ponarzekać, a zakładam, że duża część wynika z tego, że po prostu, no mówię, ja nie miałem ochoty czytać akurat takiej książki, jak i również no nie jest to jakoś bardzo delikatnie podawane, no bo nie oszukujmy się, jest to książka dla młodszych czytelników, więc to musi być jasno i wyraźnie napisane. Zazwyczaj jest to nawet nieźle, cały wątek, aspekt związany z przywiązaniem, co to znaczy być, że nie możemy jako Jedi mieć przywiązań, e, czy, czy powiedzmy czuć czegoś głębszego do innych ludzi, e, jest całkiem, całkiem nieźle rozegrany, aczkolwiek jest to bardzo, powiedziałbym, łopatologiczne. Natomiast jednak z drugiej strony pojawia nam się wątek, który trochę mnie zaskoczył, e, ponieważ w trakcie naszych przygód e, dostajemy e, postać, e, przepraszam, teraz mi wyleciała z głowy, a oczywiście gdzieś w swoich, przepraszam, jest, e, Drigit Parse. Drigit Parse to nie jest Jedajka, to nie jest rycerka Jedi, padawanka czy młodzik, tylko to jest mieszkanka Valo, która e, zaprzyjaźniła się przed całymi wydarzeniami z Nihilami, z naszą trójką młodzików, e, i która na skutek działań Nihilów e, musiała w pewien sposób do nich dołączyć i która chce to robić, żeby ratować swoich bliskich. Znaczy się, mamy tutaj do czynienia z wątkiem, z, oso- z wątkiem osoby, która idzie na współpracę, nazwijmy to z okupantem, żeby zmniejszyć szkody em, wyrządzone wśród cywilów, która zakłada, że no dobra, możemy ich nie lubić, jasne, ale trzeba z nimi współpracować, żebyśmy mogli w jakiś sposób chociaż w miarę sensownie działać. I mamy tutaj zaskakujące jej podejście, bo z jednej strony to są jej przyjaciele, z drugiej strony to są em, ludzie, którzy sprawiają, że Nihilowie są bardziej agresywni, przeszukują miasto i tak dalej, i tak dalej. I jak funkcjonować i co zrobić em, w tak trudnej sytuacji, gdzie, nie wiem, przyjaciele cię oceniają negatywnie, no bo współpracujesz z okupantem i tak dalej. I nie wiem, czy rzeczywiście, może to już jest, znaczy jestem przekonany, że raczej na pewno jest to moja nadinterpreta- nadinterpretacja, ale biorąc pod uwagę, w jakich czasach wychodzi ta książka, Ten wątek zaskakująco dobrze dla mnie zadziałał tak w perspektywie niestety konfliktu obecnego na Ukrainie i to była chyba najjaśniejsza część całej tej książki, bo żeby nie wchodzić w spoilery, to jak ten wątek się kończy, jest dla mnie zaskakujące. I, i to jest pewnego rodzaju pytanie, odpowiedź na, e, szukanie odpowiedzi na to, co można zrobić, w imię jakich zasad i gdzie jest pewnego rodzaju e, granica. Tak więc teraz, kiedy się nad tym zastanawiam, może zbyt negatywnie podszedłem do tego tytułu i owszem, nie jest on idealny, ale jest on naprawdę bogaty w różnego rodzaju wątki związane z najmłodszymi, owszem, ale również z dorosłymi osobami, które mogą w pewien sposób znaleźć tutaj jakieś, może nie analizy, bo to jest zbyt duże słowo, ale pewnego rodzaju e, zdania, czy, czy wątki, e, czy też fabułę, która na sekundę może sprawić, że zastanowimy się, czy rzeczywiście taka jest droga, czy nie inna, czy zgadzamy się z tymi bohaterami, czy nie. Tak więc, moi drodzy, ocenię, bierzcie pod uwagę, że jest to książka młodzieżowa, bardzo powiedziałbym młodzieżowa, nie jest aż tak chaotyczna, jak można byłoby zakładać, ale e, są tutaj pewnego rodzaju wątki i motywy, które mogą, jestem przekonany, że na pewno niektórych z Was dosyć średnio albo nawet mocno zmęczyć. No dobrze, moi drodzy, ale teraz czas na część spoilerową, tak więc uwaga, uwaga, ostrzeżenie i jeżeli ktoś nie czytał i nie chce się sobie zepsuć zabawy, no to ostrzegam, teraz będziemy mówić o spoilerach, a mianowicie trochę o końcówce, bo końcówka jest niekonsekwentna, czy znów niepasująca do całego konceptu trzeciej, a, trzeciej fazy The High Republic, bo tak jak powiedzmy Avar Kriss musi uciekać, ukrywać się przed Nihilami i tak dalej w trakcie Occlusion Zone, tutaj nasi bohaterowie z jednej strony pokonują praktycznie cały garnizon Nihilów, nie cały, to znaczy większość, bo jest zaznaczone, że część z nich uciekła gdzieś tam do lasów i tak dalej, ale Valo jako tako powiedzmy zostaje zabezpieczone, cy- ludność cywilna zaczyna pilnować swojego miasta, a nasi bohaterowie odlatują na pokładzie statku, którego, który udało im się wyciągnąć z dna jeziora. I jeden rycerz tutaj w ogóle zostaje Galo, e, e, przepraszam, nie Galo, tylko, o matko, e, Gavi. Gavi zostaje, żeby, żeby powiedzmy opiekować się, reszta odlatuje gdzieś tam, żeby działać. I jest to trochę zbyt idyl, id, idealistyczne, no bo jakby naprawdę nikt nie zakłada, że za chwilę Nihilowie sprawdzą, ej, ziomeczki, jesteście tam na Valo? Nie, nie ma was, no to przylatujemy znowu z powrotem, więc jakby yy, trochę dziwnie dla mnie to wygląda, jakby nie wiem, może za chwilę Republika przebije się przez Occlusion Zone i Nihilowie będą mieli inne problemy, pożyjemy, zobaczymy, ale no nie działa to dla mnie w jakiś bardzo znaczący sposób, plus do tego to, co mówiłem, że ci Nihilowie, którzy są absolutnie e, powiedziałbym, parodiami bardzo często samych siebie. Natomiast z drugiej strony oczywiście mamy wątek niejakiego Neev Drendow Apruka, który znów pojawia się w tejże książce, pojawia się w The High Republic Adventures, który jest młodym protege e, ministra nauki barona Bolana, który ma swojego mini e, Nameless, znaczy się ma, malutkiego naszego potworka, który jest jedynym, którego udało się wykluć z jajek zdobytych z planety X. E, co oczywiście wiąże się z komiksami o Marchionie Ro, co wiąże się z drugą fazą The High Republic. I to jest niezwykle ciekawe, że wyciągnięte ze swojego naturalnego środowiska same Nameless nie są w stanie przeżyć. Pamiętajmy, że w drugiej fazie The High Republic na samym początku dostaliśmy te właśnie małe potwory, które wydostały się z tych jajek, które zostały przetransportowane i tam nie było tego problemu, natomiast tutaj coś jest nie tak. No i oczywiście nasz Neev próbuje znaleźć środek, nawet nie medyczny, tylko związek chemiczny, <laughs> który jest wykorzystywany w kremach do twarzy, Co, co mnie bawi, um, no bo jakby rzeczywiście no, chemia jest chemią i, i różne rzeczy można do różnych rzeczy wykorzystywać i um, jasne, coś, co jest kremem do twarzy po odpowiedniej przerobieniu, czy też e, wycięciu odpowiednich części chemicznie, można uzyskać coś, co służy do um, rozmnożenia Nameless, bo jest niezwykle ważne, że z jednej strony e, pod koniec książki ten mały ginie, a z drugiej strony Neev Drendow e, zajmuje się tak naprawdę projektem, który ma zwiększyć <coughs> kluczową broń, jaką Nihilowie mają przeciwko rycerzom Jedi, więc to jest, to jest ciekawe i to jest ten właśnie kawałek, który dorzuca się do całego obrazka, powiedzmy, The High Republic, do trzeciej fazy, e, trochę będąc osobny tak naprawdę względem, yy, względem, względem mm, naszych bohaterów. Oczywiście mamy, mamy wątek związany z tym, że na samym końcu e, Drigit ucieka wraz właśnie z Neevem, który jest całkowicie załamany, a Drigit zaczyna gdzieś tam nim manipulować, żeby wydostać się z jego, żeby powiedzmy zniszczyć Nihilów od środka. Oczywiście pytanie, jak dużą cenę będzie musiała za to zapłacić i czy spotka się za jakiś czas z resztą naszych bohaterów pod koniec trzeciej fazy, żeby, nie wiem, odkupić swoje winy, czy coś w innym tego rodzaju stylu. Natomiast jeżeli jeszcze chodzi o aspekty spoilerowe, trochę miałem problemy, jeżeli chodzi o zrozumienie, jak i kiedy dokładnie nasi bohaterowie uciekli, te młodziki uciekły w górę, ponieważ z jednej strony jest powiedziane, że po ataku na em, festiwal, e, czyli to, co mieliśmy w nadchodzącej burzy, e, nasi, e, powiedzmy, młodziki zostały wyprowadzone w góry, e, ale tam zginęli ich rycerze, mistrzowie Jedi i oni musieli się pałętać. Potem jest to w książce wyjaśnione, że oni rzeczywiście tam przez rok e, ukrywali się i dopiero później wrócili do miasta. Natomiast e, jest to troszeczkę tak chaotycznie, powiedziałbym, napisane i czasami te linie czasowe moim zdaniem e, umykają czy, czy gubią swój wątek, ale no nie jest to jakoś bardzo przeszkadzające, po prostu e, wiemy, wiemy, co się działo mniej więcej przez ten rok i, i, i tyle. Tak więc spoilerowo Jest zaskakująco dobrze pod tym względem, że z jednej strony um, mamy kolejne elementy układanki, czyli ten taki aspekt standardowy związany z The High Republic, że mamy te kolejne układanki, które się w jakiś sposób łączą, a z drugiej strony no znów mamy książkę, którą jeżeli nie przeczytamy jej, to zakładam, że raczej nie będzie gigantyczną stratą, tak jeżeli chcemy zrozumieć ogólny zarys wydarzeń w galaktyce. No więc podsumowanie, zakończenie i ostateczna opinia, jak wypada książka um, Escape from Valo z drugiej fazy The High Republic. Młodzieżowo. Bierzcie to pod uwagę, miejcie to cały czas z tyłu głowy i oceniajcie to z tej perspektywy, ponieważ wkurzanie się na to, że połowa książki, jak nie więcej, dotyczy młodych bohaterów, którzy radzą sobie, którzy uczą się radzić ze swoimi emocjami, traumą, stresem pourazowym i innymi tego typu rzeczami, e, jest oczywistą oczywistością. Jest to książka, która w pewien sposób, powiedziałbym, jednak ma problem z wpasowaniem się, tak jak mówiłem w głównej recenzji, z wpasowaniem się w klimat trzeciej fazy The High Republic i trzeba mimo wszystko na nią patrzeć z przymrużeniem oka. Znaczy się, oczywiście można ją krytykować, można mieć uwagi, ale no jest fakt taki, że em, nie patrzy, jest, wybija się ona w pewien sposób z głównych założeń. Poza tym dostajemy nieco utemperowanego Daniela Jose Oldera. E, zakładam, że Alicia Wong miała tutaj dużo do gadania. Mamy ciekawe wątki z radzeniem sobie e, z Nihilami i życiem pod ich okupacją, jak i również aspekty związane z całą trzecią fazą The High Republic, które nie trzeba koniecznie znać, ale całkiem sympatycznie wpasowują nam się w cały obraz, chociaż to jest niezwykle ważne, bardzo dużo Daniel Jose Older nawiązuje do siebie samego z innych swoich pozycji, czy to książek, czy to komiksów, głównie The High Republic Adventures. Więc generalnie rzecz ujmując, książka nie jest szałowa, ale też nie mogę powiedzieć, że jest jakoś bardzo tragiczna w swojej kategorii um, i wydaje mi się, że nie jest ona aż tak problematyczna, no chyba że macie bardzo dużą niechęć w danym momencie, tak jak ja miałem czytając tę książkę, do tytułów e, młodzieżowych. Ale mimo wszystko czyta się ją dosyć szybko, sprawnie, więc wydaje mi się, że można w miarę bezboleśnie, nawet jeżeli wam nie za bardzo podejdzie, przez nią się przebić, ale nie traktowałbym tego jako pozycji absolutnie obowiązkowej, jeżeli chodzi o trzecią fazę. Tak więc, moi drodzy, dziękuję wam bardzo serdecznie za dzisiejsze spotkanie. Mam nadzieję, że chociaż to wam się trochę podobało, a jeżeli tak, to zachęcam was jak zawsze do wspierania mojego kanału poprzez stawianie kawy, do której link możecie znaleźć w opisie tego materiału. Jeszcze raz wielkie dzięki, do zobaczenia wkrótce w następnych materiałach i jak zawsze niech moc będzie z wami. Na razie, cześć!